Dziękujemy bardzo. Puszkę tu tak odwrócimy, że albo tak. Pan filmuje, to tu jeszcze, tak. Z drugiej strony też.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Spotykamy się dzisiaj na koncercie dwóch zespołów folklorystycznych, zespołu Krotoszanie, znanego wszystkim mieszkańcom Krotoszyna i okolic, oraz zespołu Baglarz z miejscowości Marcali. Powiat Marcali jest partnerskim powiatem dla powiatu krotoszyńskiego. Postanowiliśmy wspólnie dzisiaj koncertować na rzecz dwóch małych krotoszynianek, sióstr Mai i Oliwii, które są chore, które potrzebują na leczenie każdego miesiąca 3000 zł. I młodzież z obydwu zespołów folklorystycznych postanowiła dzisiaj swoim występem pomóc tym dwóm małym dziewczynkom. Szkoda, żeby tylko wystąpili pół godziny na imprezie plenerowej i postanowiliśmy ich tutaj zaprosić do kina, tym bardziej, że oni prowadzą dzisiaj pracę.
Bardzo serdecznie podziękować za piękny występ zespołu Krotoszanie i zespołu z Węgier, z Marcali Boglar. Także jeszcze raz gromkie brawa dla wspaniałych wykonawców. Dziękuję również Państwu za każdy grosz na leczenie sióstr wrońskich i te skromne kwiatki wręczymy kierowniczkom zespołu, czyli